Hejka, jest super, powiem wam, bardzo mi się podoba. Jak będę miał jeszcze jedną taką możliwość, to może też przyjadę. Chociaż kusi mnie trochę za granica. Tam, gdzie Wiki teledysk nagrywała, tam bardzo bym chciał pojechać, ale trudno mi powiedzieć, bo natomiast to trzeba mieć dobry plan i dobrze zainwestować, nie? I w tym sens, że właśnie tak, no nie wiem, powiem wam, że nie wiem. Być może, że tu przyjadę albo jeszcze gdzie indziej, trudno mi powiedzieć. W każdym razie bardzo mi się podoba, pomijając kierowcę tego, co wtedy wiózł na Słowację. To było super. Pomijając tylko ten jeden malutki punkcik kierowcę, który był cięty na warszawiaków. Natomiast pomijając tego kierowcę, było mega super fajnie. Jest tu naprawdę super, powiem wam. Naprawdę super. Wszystko mi się bardzo podoba. Wspaniali ludzie, wspaniałe miejsce. Po prostu wszystko jest na ekstra. Kupiłem jeszcze dwa kubeczki fajne. No i trochę rzeczy fajnych się kupiło. Serki, nie serki, cuda nie widy. No i tak. Jestem w trakcie rozmowy z Chat. Tu nie dokończyłem rozmowy, a kliknąłem enter niechcący. Ale takie miłe powitanie. No i dobra. I kupiłem takie fajne rożki, takie stożki, dwa. O, jeden po 50 zł, ale jest z koziego mleka. Musiałem trochę dalej pojechać, żeby kupić. Tylko nie mogę za bardzo mówić gdzie, bo no, bym zrobił pewny problem wtedy. Ale pojechałem dość daleko, żeby kupić z prawdziwego koziego mleka oscypki i stożki. No. 13 km od miejsca Zakopanego. Trochę się musiałem oddalić komunikacją zakopańską. I tam dopiero kupiłem z takiego domku góralskiego prawdziwe oscypki i stożki z koziego mleka. To jest duża różnica, zupełnie inny aromat jest. Natomiast powiem wam, że wspaniale jest. Naprawdę bardzo miło, jest przyjemnie. Warto tak sobie zrobić przerwę i przyjechać tutaj. Przyjechać tu, gdzie jest tak fajnie, przyjemnie, super fajnie. No, że odpoczynek jest naprawdę mega super. Po prostu to jest taki restart, taka po prostu mega super wypoczynek.
Od miejsca, w którym no pracuję. Miło, miło spędzam czas, ale dobrze jest taką przerwę zrobić i się tak po prostu wypuścić. Góry czy Kraków to są dwa miejsca, które bardzo po prostu, bardzo uwielbiam. Te dwa miejsca, góry i Kraków. Tylko na razie, jak już mówiłem, nie mam takiego planu, żeby po prostu, no wiecie, po prostu w inne miejsce pojechać i się zainstalować na jakiś czas. No, że na razie po prostu jadę tam, gdzie jest mi łatwiej po prostu się zainstalować i też miło spędzić czas. No i tu skorzystałem z propozycji siostry. No i natomiast fajnie jest. Bardzo fajnie jest. Cieszę się, że skorzystałem z tej możliwości. Poznałem naprawdę wiele fajnych miejsc, ludzi, otoczenia. Po prostu super jest. No dobra, no to hejka, siema, pa.